Hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku z Seaopolis dwójeczki. Witam was w szóstym dniu maratonu, czyli w sobotę. I od razu przechodzimy do naszej rozgrywki, a mianowicie zajmujemy się naszymi, naszą organiczną endową materią, ze względu na to, że uzyskaliśmy wystarczająco surowców, żeby to wszystko przerobić. Akurat nie platinium potrzebuję tylko tego, czyli lidu. E, no i tak jak widzicie, przy okazji mam przyszykowane tanki w ekwipunku, bo zaraz z nimi coś będziemy robić, ale zanim to, to przepalmy sobie te wszystkie trzy rudy, żeby je pozaliczać, bo oczywiście to jest nasz quest, żeby to zrobić. O, i tego się nie da przerobić e, tutaj, więc jak to można inaczej przerobić, bo na pewno się da, tylko pytanie jak? Po prostu przepalić, z tego co widzę, inaczej się tego zrobić nie da. E, tak, czyli tutaj mamy przepalanie, jeśli chodzi tylko i wyłącznie o piecyk. No i dobra, rzeczy przepalone, tak jak widzicie, praktycznie cała zakładka skończona. Jedyne jeszcze co musimy zrobić, to wyjąć Chorus Fruit stąd, wziąć jedną sztukę, wziąć sobie jeden endstone, więc musimy poczekać, aż on... No właśnie, tylko że tutaj się już nie kraftuje ten endstone, więc żeby on się zrobił, potrzebuję trochę naszych Dimensional Shardów. Dimensional Shardy mamy tutaj, no za wiele ich już nie mamy, ale wystarczy mi chociaż te szesnaście. E, wystarczy je wrzucić tutaj. No i tutaj zaraz jak się wykona, to tutaj trafi endstone i właśnie go będziemy w tej chwili potrzebowali. Mam nadzieję, że zrobi się to dosyć szybko. To musi się uruchomić. Proszę bardzo, leci tutaj. Teraz robią się kawałki i tutaj wychodzi endstone. Dobra, mamy jeden endstone, o to właśnie chodziło, ze względu na to, że potrzebuję go umieścić tutaj, żeby on sobie wyrósł i wtedy pozyskamy właśnie nasz Chorus Flower. Nie wiem, po co dokładnie nam będzie, ale po coś na pewno zobaczy się później. W każdym razie teraz bym chciała przejść jeszcze do tego, czyli do robienia naszej esencji. Mam nadzieję, że mam trochę, es- trochę miejsca w systemie. Mamy i to sporo. Więc ja sobie wezmę tą naszą esencję. Tylko czekajcie, zrobimy to w trochę inny sposób, czyli zakluczykujemy sobie i dopiero wtedy weźmiemy sobie tą esencję. Kluczyk możemy odłożyć, te sztabki w sumie również, e, tą esencję również. I chodźmy jeszcze tutaj po naszą esencję. Trochę jej jest, może nie za dużo, ale powinno wystarczyć. Zobaczymy zresztą. No i teraz tak, po co ta esencja mi była? Po to, żeby przerobić ją jak najdalej. Zobaczymy, do jakiego poziomu dojdziemy, jeśli o to chodzi. Pruderium mamy tyle. Pruderium oczywiście robimy tertium. Tertium mamy tyle. Z tertium robimy Imperium Essence, dokładnie tak. No i z naszego Imperium Essence teraz jesteśmy w stanie zrobić kryształ. Kryształ robimy z, również z Prosperity. Więc to do wyrzucenia. Potrzebujemy również Prosperity.
I mamy nasz kryształ. I w tym momencie to jest ostatnie, co możemy tak naprawdę zrobić, bo następne już jest, e, po Imperium jest Supremium, a potem Insenium, ale ja bym potrzebowała Supremium, a tak jak widzicie, do Supremium jeszcze mm, troszeczkę nam rzeczy brakuje. Możemy sobie wszystko odebrać, bo tutaj będą sztabki i inne takie. Mm, proszę bardzo, sztabki do systemu, to do przerobienia, to do systemu, to do systemu. No to tak jak powiedziałam wcześniej, do przerobienia, e, ale to będziemy przerabiać tutaj w maszynce. I teraz tak, tutaj by przydało się zrobić whitelistę oczywiście, czyli nasz upgrade. I teraz y, ten upgrade na diamentowy, diamentowy upgrade ląduje tutaj na razie na blacklistę. I teraz tak, wyciągamy te trzy itemki, dajemy je na whitelistę, dokładnie w taki sposób. I one w tym momencie, jak e, tutaj się wszystko przerobi, to będą również tutaj trafiać i będą się przerabiać na e, właśnie tutaj nasze surowce. Tutaj na razie się przerabia tin, a potem się zacznie prawdopodobnie koper, nikiel i tak dalej, i tak dalej. No powoli tutaj będą działać te surowce, a jeśli chcemy to oczywiście przyspieszyć, to dostaliśmy coś takiego jak nasze upgrade'y netherite'owe, które właśnie możemy wsadzać do hammerów lub do takich maszyn. I tak jak widzicie, dużo więcej energii, ale dużo, dużo, dużo szybciej. E, tylko problem jest z tym, że to jest zdecydowanie za szybko, bo tak jak widzicie, wleciało tu dużo itemków, które nie mają nic ze sobą wspólnego, przez co nasz induction smelter się delikatnie zaciął. E, przydałoby się zrobić coś innego, a mianowicie wziąć tutaj e, output na skrzynkę i ze skrzynki do induction smeltera. To wtedy by miało większy sens, choć sądzę, że ten netherite'owy upgrade to i tak e, dużo za dużo, jeśli o to chodzi. Myślę, że taki goldowy to by był odpowiedni tier, ale to by dużo od nas rzeczy wymagało, więc może na chwilę się wstrzymajmy z tym. Dobra, jeszcze chciałam wam pokazać, po co mam te tanki w, tutaj u siebie w ekwipunku. A mianowicie rzecz jest bardzo prosta. Będziemy robić takie przejściowe tanki, jeśli chodzi o składowanie naszych cieczy, które tutaj są. I będziemy to robić w sposób taki, że niszczymy sobie tutaj te deski. One później do nas wrócą, na razie nie są nam absolutnie potrzebne. Niszczymy sobie również tą. E, kładziemy sobie nasze tanki tutaj, po kolei oczywiście, czyli tutaj, um, tutaj No tak, trzeba będzie trochę na to poczekać niestety. Tutaj, tutaj i trzeba wypłynąć. No jednak nie będzie to takie proste, bo będziemy musieli zrobić deka inaczej, ze względu na to, że energia jest e, po tej stronie, co dosyć nam psuje ten układ. E, No ale dobra, zrobi się go po prostu w trochę inny sposób. Odbierzmy sobie nasze slaby, przepłyńmy tutaj. W sensie wcześniej chciałam zrobić w taki sposób, ale jednak e, się rozmyśliłam, ale widzę, że jednak trzeba będzie zdecydowanie zrobić w taki sposób, jak wcześniej myślałam o tym. Dobra, tutaj wyłączamy, wszystko jest ok. I teraz tak, e, to będę chciała wyrzucić, jeśli o to chodzi. Dobra, mamy to. I teraz będziemy dawać fluidakty od dołu e, do właśnie naszych tanków. Czyli w tym przypadku... A, tak też nie zrobimy. Oj, to jest kiepski pomysł, to co ja zrobiłam. Bo jednak najlepszy jest... Yy... A, jak to inaczej można rozwiązać? Dajcie mi chwilę. Dobra, jednak na chwilę obecną będę potrzebowała się z tym wstrzymać, bo powinnam odsunąć te maszyny o jeden w tą stronę, ale tak szczerze nie chce mi się tego robić, bo strasznie dużo zabawy jest ustawieniem tych whitelist, e, przez co jakoś mnie to nie bawi, no ale w razie co będziemy mieli po prostu tutaj e, basic fluid tanki, które będziemy mogli dać na output i wtedy one będą trafiać tutaj i będą pomagać w tym e, samym czasie stone barrelom, które e, będą miały chwilę na uzupełnienie się. Mam nadzieję, że na tyle szybko, że zdążą to zrobić. No i dobra. To w takim razie tyle, jeśli o to chodzi. Tutaj, och, no widzę, że się coś zepsuło. Trzeba tu jednak chyba zrobić tą skrzyneczkę, bo z tego co widzę, to ma duże problemy, jeśli o to chodzi. Jeśli chodzi o takie oddawanie itemów, to chyba ma output na tej samej zasadzie, dokładnie tak. Więc wystarczy, że tutaj teraz postawimy skrzyneczkę, to odwrócimy delikatnie. Potrzebuję mieć tą stronę może, gdzie to ma teraz przód. E, dobra, przód ma z tamtej strony, czyli z tej nie ma nic, z tej jest output, a input będzie e, z tyłu tym razem. I tutaj damy sobie właśnie to. A, tylko że to nadal będzie się psuło. To nie jest na takiej zasadzie, że to tylko jeden surowiec tu będzie trafiał. Czy można to jakoś ustawić? Można to dać jedynie chyba tylko na, na czasówkę.
Ale to tylko i wyłącznie tyle. Dobra, niech to się przerobi i później nad tym pomyślimy, bo nie wiem, jak to zrobić, żeby tutaj trafił tylko i wyłącznie jeden surowiec na pewno. Ewentualnie tutaj można dać piecyk, no ale wiadomo, wtedy pozyskujemy mniej surowców, więc czy to jest opłacalne? Nie wiem, ale trzeba to zdecydowanie przemyśleć. Potrzebuję wykonać sobie pulverizer, więc go zróbmy w tym momencie. Już powinna mieć na niego wszystkie itemy. No właśnie, mamy pulverizer i ten pulverizer będzie nam potrzebny po to, żeby w nim przesiewać, yy, jak to się nazywa, diamenty. Tak, diamenty. Um, już dajemy go mniej więcej tutaj, może tak sobie stać, niech stoi sobie tyłem do mnie, bo w tym przypadku akurat nie ma to najmniejszego znaczenia. Tutaj przy okazji mamy ten Sunlight Medal. Tak a propos właśnie tych dungeonów, które wcześniej przechodziłam, to jeśli daliście mi znać, na jakiej zasadzie one działają, to ja niestety nie mam aktualnie do tego wglądu, bo cały nasz maraton plus niedzielny odcinek Seaopolis nagrywam tydzień wcześniej, więc musicie mi to wybaczyć, że jeśli nawet przeczytam, e, o co chodziło w tamtym dungeonie, to zrobię to dopiero de facto po fakcie. E, więc no za to was przepraszam, ale nie mam na to większego wpływu, bo jednak te odcinki no trzeba jeszcze obrabiać, a wtedy bym się nie wyrobiła, e, więc wolę jednak to zrobić e, wcześniej troszeczkę. Dobra, bierzemy lead. Aha, tutaj nie było zabezpieczone. A, to bez sensu. Mm, dobra, zabezpieczmy to, bo mamy kluczyk. I teraz wyciągnijmy lead cały, bo potrzebuję go przerobić na sztabki i te sztabki dać do przepalania. Ze względu na to, że będziemy sobie rozpoczynać nową zakładkę, yy, którą będzie mechanizm. Już dążenie do mechanizmu, tak jak zresztą widać, jest to dosyć spory postęp. Już teoretycznie przed, przedostatnia zakładka. No zobaczymy, jak to pójdzie, jak szybko uda nam się skończyć tą paczkę. Trochę przyspieszyliśmy, jeśli chodzi o tą paczkę właśnie podczas tego maratonu. Mam nadzieję, że wy również jesteście zadowoleni z tego, co tworzę i z tego, jak właśnie toczy się nasze Seaopolis dwójeczka. No tutaj się przerobi lead i zaraz do was wrócę, bo będziemy robić Enderium, a Enderium będzie od nas wymagać jeszcze Ender Pereł, więc zaraz po nie pójdę do Mob Grindera. Dobra, wszystko już ze sobą mamy, diamenty się przepulweryzowały, więc teraz możemy tworzyć nasze Enderium. Tego Enderium zrobimy tyle, ile dokładnie zrobiło nam się Diamond Dustu. Mam nadzieję, że to wystarczy. Na jeden Diamond Dust przypada trzy sztabki leadu i dwie Ender Perły.
Więc to się tutaj będzie przerabiać, a my przejdźmy sobie do tego, co będzie następne, a następne będzie Steel Casing. Steel Casing to oczywiście steel plus Enderium, a steel, w jaki sposób wykonujemy steel? O, to jest pytanie, bo my chyba go nie tworzyliśmy, a będziemy go tworzyć z coke'a i irona. Tylko jak pozyskać coke? A steel dust? O, możemy z Metallurgic Infusera, ale Metallurgic Infuser jest dopiero tutaj, e, więc jakim cudem... Aha, no będziemy potrzebowali i tak steela. No dobra, to jak tworzymy coke? E, coke w takim razie będziemy tworzyć w pyrolizerze, co potrzebujemy zrobić, no bo nie mam go. E, mam nadzieję, że mamy wszystkie itemy na to. Blaze Roda prawdopodobnie, a nie, nie możemy zrobić, e, więc zaraz, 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 zaraz zrobimy laleczkę, która pozwoli nam zrobić tego Blaze Roda. Oczywiście naszego dola. A dole mamy tutaj. Dole są ogólnie różne, jest na Endermana, na Shulkera, na Guardiana, na pszczołę, no i zwykła podstawowa to jest y, na nic, ona w sumie jest no, naszą podstawą do laleczek po prostu. Potrzebuję to i trochę tego, więc zabierzmy to ze sobą, zróbmy naszego dola i zaraz będziemy pozyskiwać Blaze Rody. Ja tylko jeszcze dorzucę to i idziemy pozyskiwać Blaze Roda. Dobra, pozyskałam naszego Blaze Roda, tak jak widzicie w moim ekwipunku. Przy okazji Blaze mnie podpalił, ale to nieważne akurat. E, tym się nie będziemy przejmować. Mamy nasze Enderium, więc e, no duży krok w kierunku naszego właśnie tutaj, e, jak to się nazywało? W kierunku... A, czekajcie, bo ja zablokowałam tutaj w ogóle tego, a tutaj mogą itemy wlatywać różne. Czekajcie, damy tu chesta. E, proszę bardzo. O, właśnie. Mamy nasz Chorus Fruit i pytanie, czy... O, właśnie, Chorus Flowersy. I zamykamy zakładkę. Dobra. To się udało, więc z tego powodu jestem zadowolona. E, mam nadzieję, że w pierwszej kolejności jednak będzie podążać tutaj do Drawersa. Może ja usunę po prostu tą deskę, a to weźmiemy, przesuniemy tutaj i wtedy powinno trafiać najpierw do Drawersa, a potem ewentualnie jak się tam nie będzie mieścić, to do skrzynki. Dobra, więc to mamy zaliczone. No i ten nasz steel casing, no to właśnie tak jak powiedzieliśmy wcześniej, to jest ten nasz pyrolyzer, a potem induction smelter. Więc teraz zajmiemy się tym pyrolizerem. E, ciężko to się wymawia. Potrzebujemy konstantan, a konstantanu chyba nie mamy. E, I chyba nie robiliśmy zresztą. To jest koper i nikiel w proporcjach jeden do jednego. Koper mamy troszeczkę i nikiel. Wezmę go dokładnie tyle samo, czyli osiem. Proszę bardzo, niech one się przerabiają tutaj. E, zaraz to się przetworzy. Zobaczmy, co dalej. Dalej będziemy potrzebowali Redstone Flux Coila. Machine Frame'a. E, czy mamy netherbricki? Netherbricków nie mamy i chyba mieć, no właśnie, nie będziemy, mm, bo chyba w ogóle nie mam, no właśnie, netherracku. Dobra, to mamy, potrzebujemy z tego dwa mm, geary i netherrack. Netherrack jest tutaj i potrzebujemy go osiem w takim razie do przepalenia. Proszę bardzo, niech się przepala. Tutaj, a tutaj w ogóle już się wykonało dużo kurtraberu. E, zatrzymałam tamto przerabianie ze względu na to, że chciałam zrobić całą wytwórnię elektryczności, ale nie wiem, czy nam będzie to potrzebne, bo e, będziemy tworzyć zaraz, e, jak to się nazywa? Reaktor. Tak, zaraz będziemy tworzyć reaktor. Już bardzo niedługo. Dobra, mamy nasz pyrolyzer, czyli maszynkę potrzebną do induction smeltera, przez co potrzebujemy przestawić prawdopodobnie nasz dissolution, um, więc weźmy go sobie. On nie musi tu stać, wystarczy, że będzie stał na górze. No i możemy nasz pyrolyzer postawić sobie tutaj. W tym przypadku z góry będzie on czerpał węgiel, bo będę go przesyłać sobie do chesta, w sensie w sumie to będę go wkładać do chesta. Załóżmy, że cztery staki wystarczą. On będzie sobie tutaj wędrował na y, enable input, a on sobie będzie tutaj wędrował, no i fluid będzie, a w sumie to e, to co z niego będzie wychodzić, czyli coke, coke po prostu, będzie wędrował wtedy do induction smeltera i w induction smelterze on będzie się przetwarzał na steel. Tak, to chciałam powiedzieć. Ciekawe, co mogę zrobić z creosote oila, tak szczerze to nie wiem. Możemy to zobaczyć, bo tutaj chyba będzie, o właśnie, podsumowane, będziemy mogli... A, w sumie to tylko nadaje się jako paliwo, więc nic ciekawego. Tą ciecz tak naprawdę możemy stworzyć fluid y, trasha. Tutaj mamy fluid trash. Zróbmy go sobie, proszę bardzo. No i ja ten fluid trash mogę postawić tak naprawdę pod spodem. E, stawmy go tutaj i tą ciecz, jeśli o to chodzi, dajmy na dół. Tylko nie wiem, czy to w sumie zadziała. Chyba byśmy musieli podłączyć rurkę jeszcze. A, nie, dobra, usuwa się. No to dobra, no to w sumie tyle. Tak, tak, tak zakończmy. Tutaj mamy coke, ten coke będziemy przerabiać zaraz z ironem. Teraz wsadzamy iron i nasz coke, no i to będzie nam dawać po jednej sztabce steelu, a takich sztabek troszeczkę niestety potrzebujemy, co raczej e, nie sprzyja nam tutaj, bo potrzebujemy ich w tym przypadku aż dwunastu, bo z tego będziemy robić oczywiście nasz e, Metallurgic Infuser, który potrzebuje te steel casingi dwa, no czyli dwanaście sztabek stali. No to ja poczekam, aż to się przekraftuje i zaraz do was wrócę, bo w sumie nie mam co innego robić.
Dobra, z rzeczy, które jeszcze byśmy mogli zrobić, żeby tutaj ułatwić sobie, to zrobić wireless y, transmitter, który pozwoli nam automatycznie łączyć się z naszym drugim systemem, a potrzebujemy tego ze względu na to, że no, na tym drugim systemie będzie nam po prostu zależeć i potrzebujemy do tego silikon, który mam, potrzebuję procesor, który prawdopodobnie również mam, no i redstone w tym przypadku też powinien on być. Dobra, to usuwamy. To dajemy sobie tutaj. Brakuje nam jeszcze jednego steela, który zaraz się zresztą wykona, ale my będziemy mieli już transmitter. Proszę bardzo, jest nasz wireless transmitter, który pozwoli nam, e, jeśli postawimy go tutaj, m, podłączyć się automatycznie z tym systemem, ale będziemy potrzebowali jeszcze zrobić coś takiego jak wireless y, crafting grid? Wireless grid po prostu? Chyba tak, wireless crafting grid chyba, z tego co pamiętam. Ale widzę, o, to jest to, dokładnie tak, to jest to, czyli wireless crafting grid, który pozwoli nam obserwować e, nasz system i przy okazji w nim craftować, co jest e, no, dużą pomocą, jeśli o to chodzi. Potrzebujemy jeszcze tylko crafter manager. To będzie do tego potrzebne? Po prostu crafting grid. Dobra, to nie to. To crafting grid po prostu. A do tego grid? Halo? Gdzie jest zwykły grid? O, mamy zwykły grid, dobra. I ze zwykłego grida będziemy robić crafting grid. No i potem nasz y, właśnie wireless crafting terminal, więc to trzeba będzie zrobić. A, tylko że w tym przypadku, no właśnie, większości itemów nie mamy, więc tym zajmiemy się za chwilę. Teraz mamy dwanaście stali, więc czas wykonać nasze dwa steel casingi. Proszę bardzo, jeden. Proszę bardzo, drugi. Iron oddaję do systemu w tym przypadku. E, to mamy, to mamy. E, zaznaczmy sobie Metallurgic Infuser i przejdźmy do tego. E, to jeszcze mogę odznaczyć. Dwa piecyki trzeba zrobić, to oczywiście prosta sprawa. No i zrobić nasz Metallurgic Infuser. Proszę bardzo. Mamy to. Metallurgic Infuser już istnieje. Następne jest pozyskanie osmium. I w tym przypadku nie wiem, jak pozyskać osmium. Jest coś takiego jak, o, przerobienie go z gold dustem i platinium. To daje nam osmium, ale jeszcze z tego co widzę jest... A, pozyskiwanie osmium przez fragmenty, ale je się nie da inaczej niż przez raser, raser, laser drill items, e, którego dostępnego chyba póki co nie mamy. Albo w ogóle mieć nie będziemy. Ale tak jak widzicie, tutaj pisze, że gold i platyna e, jest w Metallurgic Infuserze, daje nam osmium. Więc postawmy sobie to tutaj. Czy zwykły gold wystarczy, czy on musi być spulweryzowany? Zobaczmy sobie to. Wezmę sobie tylko osiem sztuk, a bo więcej się nie opłaca. I on musi być spulweryzowany, więc niech się pulweryzuje. I zaraz wrzucimy tam platynę, tylko będzie trzeba ją jeszcze przerobić, bo ona tutaj jest, ale jest jej no nie za dużo, bym powiedziała. Tutaj niech się przerobi. A, jej się tutaj nie przerabia, no tak, zapomniałam. Więc niech się tutaj przerobi nasza platyna. No i potem z goldem przerobi się ona na osmium i na tym będziemy już dzisiaj kończyć. A w następnym odcinku może przygotuję wszystko na właśnie nasz crafting grid, żeby podłączyć sobie później te wszystkie itemki, w sumie wszystkie maszyny, które tutaj mamy. Czy to będzie jeden do jednego? Bo tak by było fajnie, gdyby było jeden do jednego. Zobaczymy, może uzyskamy z tego aż osiem sztuk osmium. Oczywiście później to będzie potrzebowało automatyzacji, ale póki co tak wystarczy. Wow, schodzi cztery golda na jedną sztabkę osmium. To jednak dużo, bym powiedziała, <laughs> jak na jedną sztabkę osmium. No ale dobra, mamy to osmium. Tak jak widzicie, cztery questy zrobione. Następnym jest osmium kompresor, który będzie już od nas wymagał Infused Alloy i Advanced Control Circuitów, czyli Basic e, Control Circuitów i właśnie Infused Alloy. To by było w takim razie... O, dostaliśmy drugi Metallurgic Infuser, więc dużo nam to akurat ułatwi. Czekajcie, to ja może odbiorę te questy, bo może coś jeszcze ciekawego dostaniemy. Dostaliśmy osmium trochę, Enderium i Bibaxy. No dobra, to na dzisiaj by było na tyle. Więc ja tutaj wam dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Jeśli dotrwaliście do tego na momentu, to możecie napisać osmium. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!